Witam was serdecznie na kanale HorrorStory, ja jestem Harry i biegamy sobie w Lunch Lady. I jesteśmy w szkole tej Bushashi czy jakoś tak i jest to japońska mapa, czy chińska, czy zwał jak zwał. Halo? Halo? Okej, nie ma. Dobra, my lecimy po 10 egzaminów. Standardowo tutaj, bo... A, tu nie ma nic, dawaj kibelek. Tu puściutko, tu puściutko, wszędzie puściutko, moi drodzy. Więc szkoła idealna tutaj. Tylko ktoś kapcie zgubił. Babski pantofel w męskim kiblu, no podejrzany tutaj, podejrzany. Czy tutaj coś mamy? Raczej nie, ale tu coś mamy. Okej, ja pamiętam, o, mamy tutaj egzaminek. Ja pamiętam, że chyba w poprzednim odcinku coś my tutaj szybko padliśmy, bo nam kucharzyna nam tutaj wyskoczyła. Japońskie taekwondo i te sprawy i jakoś nam się szybko zregonowaliśmy tutaj. I tak jako tako tutaj wyszło. Chodźmy pierw cały parter zwiedzić. Tutaj pusto, moi drodzy, pusto, wszędzie, głucho wszędzie. Nie, tutaj nie drzwi, tu drzwi. Ale dziwne te szkoły tutaj, znaczy w tej Azji. Bo już nie będę tutaj gdybał sobie. Azjatycka szkoła w skrócie, no. Tutaj. No spoko, kurde, aby teraz mi się przypomniał ten azjatycki serial o zombiakach. Właśnie, który był w szkole. I tutaj mamy kolejny egzamin i klucz do Hallway A, klawisz. Czekajcie chwilę. Dobra, jestem, moi drodzy. Tutaj nic nie ma, nic, pusto. Empty. Więc tu mamy kolejną co? Jakoś kanciapa tutaj. Papier toaletowy. Okej, czekajcie, moje słuchawki coś tutaj gdybają.
Dobra. Ale tak jak gadałem, tutaj też nie wiem, czy gadałem, ale tutaj na tej mapce jeszcze nie grałem, mamy klucz do B. Klawisz. Jeszcze trochę będziemy mieli alfabet cały. I tak mówiłem, tutaj nie grałem jeszcze w tej mapie. Mamy apteczka. Chodziłem bez niej cały czas. Dziwne. No nie grałem tutaj na tej mapie jeszcze, dużo mnie chyba widzę ominęło. Ale to się wszystko da nadrobić i tutaj mamy już koniec. Czyli tutaj no byli dwie klasy, jakiś kantorek. Tutaj, więc no szaleli, szaleli. Stąd my przyszli, tutaj kolejny kantorek. Co mieli z tymi kantorkami tutaj? Rozumiem, tutaj dzieci, szkoła, ale no bez przesady ludzie. Okej, tu coś mamy jakiś ślepy zaułek. Tutaj mamy classroom. Jakaś chemiczna chyba. O, chemiczna, no jakby inaczej tutaj. Moi drodzy. Tutaj mamy kolejny egzamin. O, przepraszam. Szybko nam to idzie. O, i w kantorku kolejny egzaminek. Jak tutaj ładnie wszystko zgra się nam. Jak takim tempem będziemy tutaj to znajdować, to to szybko tutaj znajdziemy. Dobra, tutaj mamy pusto, pusto. Okej. Tutaj nic nie ma. A mamy apteczkę jakby co. Tutaj nic nie ma. Dobra. Tego nie możemy. Tego nie ma, moi drodzy. Tutaj też nie ma. Tutaj, moi drodzy. Dobra, to lecimy dalej tutaj zobaczyć, czy coś tutaj... O, i mamy muzyczną klasę. Kurde. Normalnie te horrory takie straszne tutaj, moi drodzy, że aż tutaj no spać nie umiem. Ogólnie. Dobra, ale tutaj czysto. Więc dobra, no może musimy gdzieś gdzie indziej tutaj. Skoro tutaj te klasy wszystko przeoraliśmy, to możemy wracać. Kurde, no ciekawe te klasy, no. Stąd my przyszliśmy. Tu i tu my byliśmy. Więc teraz możemy lecieć tutaj. A gdzie to się... O! Mam nadzieję, że jej nie przywołałem tym kichnięciem. Mamy tutaj jakąś jadalnię, nie? Może do jadalni... Może pierw do biblioteki pójdziemy? Oj ty panie! Dobra! Okej, albo i nie. Nie ciepej wy mnie!
Ja wiem, że ty lubisz harakiri, no ale... Aha. Dobra. Nie było tematu, moi drodzy. Okej, dobra. No, spanikowałem, wleciałem gdzie nie trzeba. Dobra, ona jakaś tam poszła, więc... Moi drodzy, nie krzycz już tak, wszystko dobrze, ciulłaś mnie, więc... Ona tam leciała? Ona tam kaś poszła. Dobra. Niech pani już idzie. Ja tam. Okej, tu nic nie ma. Nawet apteczki. Koszyk. My oczywiście idziemy w drugą stronę. No nie, ona tu idzie! Okej. Mamy apteczkę jakby co. Od razu do jakiejś klasy wleciałem. A ona? Nie wiadomo. Dobra, ale byle mamy apteczka, tutaj mamy 4 dopiero. Jakby... Ej no! Ale kucharzyna no! Proszę tutaj o spokój. Ogólnie. No i do kantorka, tak? I trudno! No kantorek, no kurde. Takie życie jak w Madrycie, moi drodzy. Ogólnie. Tak to wyszło, ale byle mamy apteczka, dobra, poszła sobie. Więc my teraz możemy tutaj sobie podleczyć. Tutaj. Tutaj mamy, aha, to mnie zmyliło, dobra. Zszywali fakturki, no, dla... No bo to mnie zmyliło, myślałem, że tutaj jest jakaś sala, no. Dobra, pójdźmy tutaj do tej biblioteki. O. Ja bym proponował jakąś apteczkę tutaj znaleźć. Bym się czuł bezpieczniej ogólnie. Bo tu teraz nie ma kaj uciec jakby co. Jakby ona nam wparowała. Więc mamy Lipton. Ogólnie. Moi drodzy, więc musimy... No i... Godołem. Dobra, lecimy do góry. Oto nie ma innego wyjścia tutaj.
Dobra. Ja się no boję, że lecę kajś. Dobra, no trudno. Trudno. Chodź tu, no to już koniec, moi drodzy. Nie ma już nic. Tutaj. Dobra, moi drodzy. Lecimy z koksem od razu tutaj. Czy tutaj coś mamy? Nie. Tutaj oczywiście definitywnie są damskie. Te kibelek. Bo jest dużo pantofelków. Ogólnie, moi drodzy. Tutaj jest chłopięcy oczywiście kibelek. I nie wiem, czemu tutaj jest ten pantofelek. Ale czemu tutaj są... A nie. Dobra, to jest zielone. Myślałem, że to jakieś hasło trzeba wbić. Okej. No nie udało nam się lekko, no ale może teraz nam się udało jako tako. Po japońsku. Tutaj nic nie ma. Ani tu, ani tu, moi drodzy. Więc może w jakimś kantorku będzie ta jakaś egzamina albo coś. No dobra, no. No nie, no żartujecie, moi drodzy. Serio. Wyłącz to. Ona tutaj... Dobra, nie wiem, gdzie lecę. Dobra, no trudno, moi drodzy, trudno. Albo i nie. Uspokój. Dobra, mamy apteczkę. Możemy umierać. A tu nie możemy. Dobra. Mamy apteczkę, moi drodzy, no wydupiła nam jak Filip z konopi, no. No tak, no. Gdzie nasza gold ten? Tutaj mamy jakby to kolejną apteczkę. Więc nie mamy się co bać i nie mamy ani jednej egzaminu, no ona już rozgoniła, no tutaj ludzie. Dobra. Lecimy. Dobra, niech ona idzie się tam. Czy tu... O, no wiedziałem, że tutaj coś ominąłem. Aż dwie rzeczy. Ok, ona już tu idzie, więc... Tutaj ma oprócz apteczki nic nie mamy. Więc... Sprytnie udało nam się uciec od niej, bo ona akurat tam szła. Więc... No, jako tako. Ogólnie. Więc moi drodzy, spokojnie. Tam coś widzę już chyba. Tu jest kolejny. Dobra, po co wam tyle zszywaczy, ludzie? Co wy tym robicie?
Dobra, pitomy stąd ma sam. Zaraz będzie. Jeszcze na do kantorka zajrzymy. Bardzo dużo tutaj kantorków. Z tego co wiem ogólnie, moi drodzy, to tutaj w tych szkołach azjatyckich dzieci po każdych zajęciach myły szkołę. Znaczy chodzi o podłogi, okna i takie inne tym podobne. Nie wiem, ile w tym prawdy, ale gdzieś tak słyszałem, gdzieś tak wyczytałem ogólnie, że tak się dzieje. Tutaj. Więc dobra, tutaj już chyba nic więcej nie mamy. Oprócz. Dobra, lecimy przez te chaszcza. My byliśmy, tu my byliśmy, w kantorku byliśmy. Dwa kantorki tutaj, no to. Tutaj możemy iść, tu byliśmy. Więc czy tutaj coś jest? Raczej nie. Tutaj też nie. O, tutaj. Mamy trzecie już. Czy tutaj coś jest? Nie. Czy tutaj coś mamy, jakiś kluczyk albo gdzieś do jakiegoś kantorka czy coś? No tutaj nie. To możemy lecieć. Czy tutaj coś jest? No nie, no tutaj nie ma. Więc możemy stąd lecieć. Ogólnie. Pytanie, czy to idzie jakoś zabijać tutaj. Bo to jest bardzo ważne. Ogólnie. Stąd my A tu też jeszcze nie byliśmy, moi drodzy. W tym kantorku. Tutaj dużo tych kantorków, moi drodzy. Bardzo dużo. Ogólnie. Czy to będzie pierwsza gierka, w której... A nie, tutaj nie ma. A tutaj nas nie było, bo nam ta wyskoczyła. Nauczycielka. Tutaj mamy kolejne. Czekajcie, bo tutaj te cztery już mamy. Dobra. Tutaj nic nie ma. Ale chodźmy tutaj teraz. No nie, ona tam jest, ej! No ja to wiedziałem, że jak będę na nią czekał. Oj ty pi... Ej. Dobra.
Dobra. Leczymy się, moi drodzy, proszę stąd wyjść. Czy tutaj w tym obrębie była gdzieś apteczka? Nie wiadomo, moi drodzy. Nie wiadomo, to jest niewiadome pochodzenie tutaj. Ale zobaczymy, co i jak tutaj się wydarzy, bo to tak nie może być. Pierwsze co to teraz musimy... A mamy apteczkę. Nie spodziewałem się, że tutaj znajdę. No nie krzycz już tak, coś ty u siebie jest, czy co, dziołcha. Ja wiem, że ty tutaj takie fanaberie chcesz, ale... No nie no, klawisz B. Oczywiście nie miałem klucza. Miałem A, C, ale B to po co mi? Teraz szukaj, kuźwa. Tutaj ten. Dobra. No i teraz czekaj, czekaj, sama apteczka będzie. No to tak bez apteczki to trochę Lipton lotać. Dobra, tutaj na pewno nie będzie. Wiem, że jakaś by dom. No nie wiadomo kaj. Okej. No nie no! Dobra, to już jest koniec, moi drodzy. Nie ma już nic. Jest apteczka. Dobra, mamy to. Jeszcze pożyjemy trochę. Nas nie dogoniat. Nas nie dogoniat. I tak mogę, nas nie dogoniat. Spierdzielamy stąd. Zygzak McQueen. Nas nie dogoniat. Ziomo bandyta. Dobra. Lecimy do góry, furt. Dobra, tutaj... No odczep się ode mnie. Czy ja mogę tutaj spokojnie? Okej. Odejdź, dziołcha. Jak ty tak na ten... Jak ty tak na normalu mnie gonisz? Dobra, teraz B mamy, jak już... Dobra. Potem sam to jeszcze raz przelecimy. Dobra. No dobra, może teraz się uda w końcu, moi drodzy, bo to tak... To tak nie powinno być, moi drodzy. Kurde, no ale żeby na normalu tak było, no spierdzielać to, nie się stąd wyczołgą. Nawet ci zrobię miejsce, moja dziołszka. A, ty się już idziesz, ja? Spoko, to sam popatrza se. Mamy do działu B. Tam kaj no chyba my nie mieli wyleźć, ale no złapła. Medykamenty! Dobra, niech ona tam coś idzie się furt.
I my tutaj się podleczymy, moi drodzy. Pokażcie mi tutaj apteczka. Nie, ogólnie. Dobra, czy tutaj coś jest? Mamy to i ona sam idzie. Ale my nie mamy apteczki. O, już jest, dobra. Dobra, już jestem spokojny, moi drodzy. Mamy 5 tych. Tam nic nie było, dobra. Tu coś jeszcze mamy. Tutaj też mamy. Tutaj też nic nie ma. Tu mamy medykamenty jakby co. No, postaram się nie zapomnieć. Ogólnie. Czy my tutaj coś przeoczyliśmy, bo my tak uciekaliśmy. Okej. Dobra, moi drodzy. Mamy jeszcze 4 tylko. Brakujące. Tutaj normalno. Azja Express, moi drodzy. Azja Express. Oj ty! Nie no. Kibelek. Typie! Widzieliście to? Okej. Dobra, to ja się nie spodziewał, jaki unik, ty! Unik szarlatana, ludzie. Co za unik? Co to był za unik? Czy ktoś to widział? Dobra. Moi drodzy. Więc lecimy, lecimy. Mamy 7 tutaj. I od razu się... To jest złota patelnia. Dobra. Dobra, my się tutaj wracamy, to było tu. Jep. Tutaj mamy ten, apteczka. Dobra, więc możemy lecieć tam, gdzie byli. My. Jeszcze no ci. Dobra, jeszcze tutaj nic nie ma. Okej, tutaj nie. Okej. Dobra. Dobra. Tutaj coś jest. Jakiś kantorek. Ale tu nie ma, moi drodzy, nic. Jakiś kolejny kantorek, ale tutaj też nic nie ma. Nikomu się niestety krzywda nie dzieje. Więc w sumie tutaj no spichlerz. Dajcie mi to przedłużacze, kable, żeby wiecie no.
Uspokój się, Mariola. Tutaj mamy apteczka. Okej. Dobra. No nie no! Jolanto, drogo, mamy. Dobra. Okej. Okej. Dobra. Tutaj nic nie ma. Mamy dziewiąty! Dobra, szybko pitomy. Jeszcze no do kantorka szybko. Dobra. Możesz już wyjść. Halo. Delicious. Delicious. Kuźwa, ale smród tam zostawiłaś. Dobra. Jeszcze jeden. Ten. No. Jeszcze jeden, jeszcze raz. Tam mamy, dobra. Pamiętałem, że gdzieś tutaj jest. Ja dlatego się aż tak nie bałem, bo wolałem, żeby mnie walła i się poszła. Czekajcie, tutaj tylko kluczyk wziąłem, ale czy coś jeszcze jest? No nie no, to by było zbyt piękne. Ale dobra, lecimy. Dobra, tutaj my też wszystko przeszukali. Raczej, nie? No ja. Dobra, tutaj też nic nie ma. Więc możemy lecieć dalej tutaj. Tutaj też nie. Czy tutaj było jakaś coś jeszcze? Tutaj wszystko drzwi pootwierane, to my byli. Teraz musimy na parter zejść. Dobra, no tu idzie. No pytanie, czy ona nas tu znajdzie. No nie, ona się gdzieś tam poszła, dobra. Ile mamy czasu? No jeszcze trochę mamy, no dobra. Dobra, to ona tutaj przyjdzie. My mamy czas ja wyrolować i stąd pitnąć. Tak jest. Nie tędy. Po schodach w dół. Mamy dwa dodatkowe klucze z dwóch miejsc, w których my jeszcze nie byli. No teraz pytanie, jaka to jest.
Ogólnie. Bo tutaj wiem, że jakaś byli drzwi. A, czyli to nie tu. Czyli to te drugie miejsce. O, nie, ona tu idzie. No. Okej. Czy ona tu przyjdzie? Czy nie? Moi drodzy, jeden egzemplarz, jeden. Ostatni. Ostatni. Dobra, pitomy stąd, bo to nie ma co. Musimy iść w drugim kierunku w ogóle. O, tutaj. Tam są drzwi, dobra. To są te drzwi, jaka będzie ostatni egzemplarz. Dobra. No teraz pytanie, jaki on będzie, moi drodzy. Bo to tak to nie powinno być. Tu ma apteczkę jakby co. Ogólnie tu, nie, to nie, to jest dynia, no. Okej, to jest jakaś kanciapa. No i teraz tego nie będzie. Jak na złość. Nie będzie szło tego znaleźć. Moi drodzy. Wiecie, jakie to jest? Mamy, moi drodzy, pitomy stąd. To już jesteśmy w domu teraz. Kolejny raz się udało to zrobić. Mamy to, mamy to. Mamy to. Okej, okej, udało się, moi drodzy. Finito! Finito! 2000 ponad punktów, moi drodzy. Jesteśmy w domu. Opuść meczyk. Kolejny raz się udało tutaj. Zobaczmy, jaki poziom nam się udało wbić tym razem. Ogólnie 34, moi drodzy. Do 35 jeszcze trochę. Ale dobra, dobra, no kolejna tutaj mapka zrobiona. No jest ich dość sporo. Tutaj jest dużo różnych szkół z tego co widzę, więc jest w czym wybierać, moi drodzy. Dobra, no to ja dziękuję tutaj za uwagę. Widzimy się już za tydzień o godzinie 18:00, już na pewno w innym horrorku. Więc co, no serdecznie zapraszam też do poprzednich filmów, jeśli ktoś nie widział, do nadrobienia materiałów. Ja tu też raz dziękuję, do zobaczenia, elo, na razie.